Gargamel powrócił. Coś tam pierdoli. Posłuchajmy co. Jak się nazywa? Powiedziała tak, ćma. O Boże, czy to jest utwór muzyczny 6-minutowy? Proszę, nie. Naprawdę to jest 6-minutowy utwór muzyczny?
Powiedziała tak, ale nie na to pytanie. Wszystko jest ok, świadomie w planie. Nowa twarz, stare rozstanie. Jak stara książka i nowe wydanie. Ostatnie do wyjścia, gasi tu światło. Co było pierwsze, kura czy jajko? Kłamstwo.
Coś fajna stylowa i tak dalej, ale kurwa, dlaczego gościu, który ma totalnie zrujnowany aktualnie wizerunek w internecie, nagle zamiast jakiegokolwiek wytłumaczenia a propos powrotu puszcza po prostu kurwa nutkę? Chyba że w tekście będzie wytłumaczenie, może się wsłuchamy.
Jesteś złamana jak ja, ale w inny sposób, bo znowu jest jadka. Oko się życie, słodka licytacja. Pani słów, może i racja, ale kocham twoje kłamstwo, prawda nie ma znaczenia. To co nie do opisania jest też nie do zapomnienia. To naprawdę romantyczne. Przyciągamy się jak wzajemne powody do leczenia. Destrukcja to część przeznaczenia. Kto pierwszy strzela, nie ma znaczenia. Powiedziała tak, ale nie na to pytanie. Wszystko jest ok, świadomie w planie. Nowa twarz, stare rozstanie. Jak stara książka i nowe wydanie. Ostatnie do
Czyli jest coś niby, jak stara książka, jak nowe wydanie? Nie wiem. Próbuję to jakoś nawiązać do sytuacji, która miała miejsce, ale z tego co widzę, to jest po prostu pop shit i chuj. Znaczy, jaki to jest gatunek muzyczny? To jest jakiś rap, kurwa, ale chuj wie, ja nie wiem, nie znam podgatunków rapu. Totalnie, nie kminię.
wyjścia, gasi tu światło. Co było pierwsze,
Najgorsze jest to, że to nie jest... Wydaje mi się, że to nie jest zła nutka, ale mam jakieś do niej obrzydzenie przez to, że to on, kurwa, nagrał, nie?
kura czy jajko? Kłamstwo. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Jakbym nie miał tyle wina, to bym się tak nie upijał. Cicha, nie za szczęśliwa rodzina, na terapii mnie pytają, czy mi to coś przypomina.
Ale teledysk zajebisty.
Każda niezgoda smakuje jak finał. Kurwia cię bardziej ta cisza czy mina. Wiele razy próbowałem zabić tego skurwysyna, ale kiedy patrzę w lustro, to mi się zawsze wybija. Serca padlina, słodka toksyna, ze skóry rycina, emocji lawina. Bardzo bym chciał tego nie przeżywać. Bardzo bym chciał umieć się zatrzymać. Bardzo bym chciał umieć zapominać. Bardzo bym chciał, żeby powiedziała tak, ale nie na to pytanie. Wszystko jest ok, świadomie w planie. Nowa twarz, stare rozstanie. Jak stara książka i nowe wydanie. Ostatnie do wyjścia, gasi tu światło.
Co było pierwsze, kura czy jajko? Czas czy kłamstwo?
Ja jestem ciekawy, kto jest producentem tego. W sensie, kto robił tą nutę. Szymon Mroczkowski, autor zdjęć Cinestan, jakiś asystent kamery, stylizacja. A kto napisał tekst i tak dalej? Będzie napisane? Czy będzie cały czas brał, że to on zrobił? Creative Direction Kuba Huptyś. Kuba Huptyś to jest on, tak? To jest Gargamel. W sensie artystycznie teledysk zajebiście mi siada, nie? Ale ciężko jest mi ocenić gatunek muzyczny, którego nie znam.
Ciągniecie do świateł, ja wolę ich unikać. Przecinamy miasto zatopione w niewolnikach. Prawdziwa miłość tak jak sztuka zamknięta w fabrykach. Znaliśmy się latem, więc na zimę będziemy znikać. Chciałaś zmienić świat, zmieniasz kraje i miasto. Chowasz poza kadr, ile kosztuje lifestyle. Nieszczęśliwa szczęścia namiastka. Różowy neon w kałuży. Rachunek sumienia nieduży. W kontraście do tych, które płacisz codziennie. My biedni pomagamy sobie.
Go reakcja z komentarzy. Może bardziej to on mnie będzie cieszyć, w sensie, wiecie, 6-minutowa nuta w dzisiejszych czasach to jest totalnie, kurwa, za dużo, za długo, w sensie naprawdę jest za długo. Gdy żyjemy w czasach, gdzie TikTok jest, kurwa, głównym źródłem informacji dla połowy społeczeństwa, to 6-minutowa nuta to jest gigant, to są, kurwa, normalne 3 albo 4 nuty. Czy to ptak, czy samolot? Nie, to kolejne gówno na YouTubie. Ty, Kubo, to twoje własne słowa. Oj, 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 <laughs> hehe. Hipokryzja. Stałeś się wszystkim tym, z czego się naśpiewałeś i gardziłeś. Nazwałeś płytę 7 lat nieszczęścia, tłukłeś dziewczynę, nie lustro. O kurwa! Ale lepiej jest wrzucić diss track po 2 latach i wrócić do nagrywania gówna, prawda, Karolku? Uuu, oj, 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 ale to są cytaty piękne wyjmowane na niego. Nie wiem, czy mnie szokuje, że coś takiego wrzuciłeś, czy że ktoś brał udział w realizacji tego i pozwoli podpisać się pod tym swoim imieniem i nazwiskiem. <laughs> Nie byłem gotowy na taki hit, zupełnie jak moja dziewczyna. Abstrahując od tego, jak chujowym człowiekiem jest Gargamel, to nutka w sumie całkiem chujowa. No proszę. W sensie nuta nie jest jakaś, no nie wiem, wydaje mi się, że w tym gatunku brzmi ona dobrze, nie? Jest 8 na czasie, ja pierdolę. W sensie ludzie myśleli, że rzeczywiście chłop przyszedł i się wypowiedział na temat dramy, na której był, na temat której było cicho przez tyle czasu.
A on wrzucił, kurwa, nutkę. Nieźle. Powiedziała tak, gdy dyspozytor numeru alarmowego 112 zapytał, czy jest ofiarą pobicia. Ja pierdolę. Moja kobieta usłyszała i pyta, co to za gówno? Zajebać ci? Odpowiedziałem zgodnie z tym, co wielki feminista nas nauczył. <laughs> Ja pierdolę! Literówka w tytule. Zamiast ćma powinna być ćpa. O, proszę. Czy ty, chłopie, nie masz wstydu? No, nie był to najlepszy wybór, wydaje mi się. Nawet jeżeli chciał jakkolwiek karierę zacząć swoją muzyczną, no mówię, według mnie, nie znam się na tym gatunku, czy on jest zły, czy dobry, nie mi to oceniać. Na moje ucho jest ok, chociaż no na co dzień bym tego nie słychał, pewnie bym raz przesłuchał i zostawił. Ale no, powrót Gargamela z puszczenia z dupy jakiegoś singla jest strasznie złym wyborem. To mógł przewidzieć, że będzie giga negatywny wydźwięk. Nie mam tej wtyczki do łapek, ale no, Kuba, no to nie jest dobre wyjście, to nie jest dobra droga. Kolejna nuta, którą by wypuścił w ten sposób, na pewno by zdechła w chwilę. Praktycznie jestem pewien. Zobaczymy, jestem ciekawy, czy się odniesie jakkolwiek do tego. Ciekawostka.